Najwyżsi ludzie w historii. pięć. Väinö Mylly Rinne, fiński żołnierz i były artysta cyrkowy, osiągnął wzrost dwieście pięćdziesiąt jeden centymetrów, co czyniło go najwyższym człowiekiem dwudziestego wieku. Jego ogromna siła sprawiła, że zyskał przydomek giganta z Helsinek. cztery. Leonid Stadnyk, według nieoficjalnych pomiarów mierzył dwieście pięćdziesiąt siedem centymetrów, ale nigdy nie zgodził się na oficjalne badania Guinnessa. Przez poważne problemy zdrowotne i wstydliwość prowadził bardzo skromne i odizolowane życie. trzy. John F. Carroll, mężczyzna z Buffalo, cierpiał na gigantyzm i skoliozę, a jego wzrost osiągnął aż dwieście sześćdziesiąt trzy centymetry. Lekarze twierdzili, że gdyby nie deformację kręgosłupa, mógłby dorównać najwyższemu człowiekowi w historii. dwa. John Rogan, znany jako gigant z Tennessee, mierzył dwieście sześćdziesiąt siedem centymetrów i był drugim najwyższym człowiekiem świata. Z powodu ankylozy stawów nie mógł chodzić, dlatego całe życie poruszał się na specjalnym wózku. jeden. Robert Wadlow, znany jako olbrzym z Alton, osiągnął aż dwieście siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i do dziś pozostaje rekordzistą Guinnessa. Mimo problemów zdrowotnych stał się sławny na całym świecie i pozostaje ikoną historii gigantyzmu.